Witajcie kochani. Dzisiaj z naszą Lilianą gotujemy zupę z dyni głównie.
Krem z dyni.
Krem z dyni. I to jest ta piękna dynia, którą od Ciebie dostaliśmy i wiesz, że ona ważyła prawie 20 kilogramów.
Ojej, nie, my nie ważyliśmy, ale faktycznie były ogromne.
18,5 kilograma i my nigdy nie mieliśmy takiej wielkiej dyni, więc byliśmy zdziwieni tym, że ona ma aż tyle miąższu.
Mhm.
No w każdym bądź razie, tak jak mówiłaś, ten krem można przygotować do bezpośredniego jedzenia na bieżąco i do słoików, tak?
Tak, i tutaj proporcje są troszeczkę inne, jak robimy do bezpośredniego jedzenia, ponieważ możemy dać więcej czosnku.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o słoiki, to jak najmniej produktów, które będą powodować kiśnięcie. No ale to powiemy w trakcie. I ogólnie ją też pokroimy na drobniej.
Tak. Tak, bo ona jest tak zaledwie wstępnie przygotowana. I co będziemy może tutaj jeszcze, co będziemy potrzebować?
Potrzebować.
To może to odłożymy, niemal wszystko z ogródka.
Mhm. Będziemy potrzebować większą ilość marchewki, troszeczkę pietruszki, troszeczkę czosnku, cebuli, malutkiego selera i troszeczkę pora, ale proporcje będą względem tego, jaki wielki będzie garnek.
Mhm. Mhm, czyli jeżeli wekujemy, to wtedy pomijamy ziemniaka i nie dajemy w ogóle do tej wersji papryki, tak?
Ziemniaka, papryki. Nie.
Czyli przypuszczam, że ta zupka będzie żółta. Tak. Aha, będzie miała żółty kolor.
Tak, będzie żółta.
Dobrze, czyli zaczynamy od tego, że kroimy dynię drobniej.
Drobniej, zdecydowanie.
A jeszcze masło.
A masełko do przeprażenia cebulki i czosnku. Tak.
Ale osobno, tak? Czy w tym garnku?
Najpierw prażymy na patelni, dodajemy już do pokrojonej dyni i dopiero wtedy gotujemy.
Aha. Mhm. Okej, dobrze. To zaczynamy od krojenia dyni.
Na mniejsze generalnie.
Mniejsze. Nie dać większego noża?
Nie, jest w porządku.
A krem z dyni to gotowało się u ciebie w domu rodzinnym, że na przykład, nie wiem, mama gotowała, czy jak to?
Raczej wszystko było gotowane to, co lubi tata. Tata nie lubił kremu z dyni.
Aha, aha.
Natomiast mi zawsze dynia smakowała i dynia była robiona w słoiki. I zawsze mi ta dynia smakowała.
Mhm.
I jakoś, nie wiem, chyba u cioci pierwszy raz zjadłam krem z dyni, bo w domu nie było to gotowane.
Mhm.
Mi bardzo zasmakował. Już jako dziecko zaczęłam gotować.
O. A dynię do słoików to pewnie robiliście taką marynowaną w occie, tak? Czy...
Tylko w occie, bez żadnego dodatku, bez żadnych przypraw. I ona była taka najbardziej naturalna. Nie była w sosie własnym, bo był ocet, natomiast była chyba dodawana tylko sól.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo żadnej tam przyprawy typu ziele angielskie, typu jakaś gorczyca, tak jak ja robię obecnie, nie było dawane. Nie pamiętam tego, żeby to było dawane.
Mhm. Mhm.
Czyli sama dynia, sól i ocet.
Tak.
Ciekawe.
U nas się w ogóle, no.
Ale nigdy tak nie robiłam sama, bo dla mnie była ona za octowa. Ja ją jadłam, bo nie było innej wersji, ale była dla mnie za octowa.
Mhm.
U nas w domu natomiast w ogóle prawie nie robiło się takich przetworów octowych. Na przykład babcia <clears throat> robiła grzybki marynowane, no to z octem, ale na przykład sama ich nie lubiła.
Mhm.
Nie? A skoro gospodyni czegoś nie lubi, no to cała rodzina też tego raczej już nie je, no bo ona tego nie robi, prawda?
Bo nie robi tego, tak.
Albo nie robi tego z takim sercem.
Wiesz, Gosiu, u nas było dużo przypraw, których mama nie lubiła i nie było właśnie jedzonych, przypraw, przetworów. Natomiast ja jak zaczęłam robić, to no, różne próbowałam.
Mhm, mhm. No tak.
Na przykład w domu się nigdy nie jadło śledzia. Ponieważ tata nie lubił śledzia, to nikt nie jadł śledzia.
Mm. No właśnie.
I śledź był niedobry, tak nam mówiono, że śledź jest niedobry i się nie je.
Mhm.
Natomiast ja dużo smaków próbowałam gdzieś i jak ja spróbowałam, no i koleżanka mnie pyta kiedyś, a dlaczego ty nie jesz śledzia? Ja mówię, bo on jest niedobry.
Mhm.
Wiecie, no ja byłam dzieciakiem, ja nie pamiętam, czy ja miałam 7, 8 lat, ale ty go spróbuj. No i jak spróbowałam, to się okazało, że jest bardzo dobry. <laughs>
No tak. U nas dynia w zasadzie też nigdy nie rosła w ogrodzie. Nie przypominam sobie, żeby dziadkowie czy potem, no, mama to nie miała w zasadzie, czy rodzice swojego takiego samodzielnego ogrodu, no bo dziadkowie zawsze mieli bardzo duży, ale dyni u nas nie było. Natomiast babcia też wspominała, że właśnie jak za jej młodości, to w ogóle nie była popularna, znana cukinia. Nie wiem, czy to lokalnie, czy nie było wtedy cukinii.
Wiesz, ja pamiętam ogródek warzywny, jaki był u nas, to były warzywa podstawowe.
No, tak.
Były warzywa podstawowe. Dopiero w późniejszym czasie pojawił się jakiś kalafior, jakiś brokuł.
Mhm.
Wcześniej tego po prostu nie było.
Tak, możliwe, że po prostu to nie trafiło wtedy jeszcze do tych naszych ogrodów.
Tak.
Mhm.
Ja dyni u moich rodziców kompletnie nie pamiętam, żeby kiedykolwiek było coś robione z dyni.
Ale muszę to zweryfikować.
Tak, bo nieraz tak jest, że Krzysiu mówi na przykład, że moi rodzice, moja mama tego w ogóle nie robili, po czym na filmie mówi, po czym mama ogląda i zaraz do niego dzwoni, no co ty, co ty wygadujesz, nie pamiętasz, że było tak albo tak.
Na filmie, jak nagrywamy, tak? Mama ogląda.
Nie no, dynia była w słoikach na pewno, ale wiem, że na octowo. To pamiętam.
Mhm.
Tylko ona nie rosła w ogródku, bo ja jej nie pamiętam z ogródka, tylko ona była przynoszona skądś z pola, ponieważ dynia była siana dla zwierzaków.
Aha. Mhm, mhm.
Więc ona była gdzieś tam z pola przynoszona i wiecie, u nas to tak jest, że na przykład rzepa, były całe zagajniki rzepy, hektar, półtora, bo ona była przeznaczona dla zwierząt gospodarczych.
Mhm.
Tak samo robiło się właśnie surówki z rzepy, ale ona nie rosła w ogródku.
Aha, a no tak.
Więc to tak.
Czyli jak możemy powiedzieć o proporcjach, że na co?
Na litry.
Aha, na litry.
Na litry, czyli jak będziemy mieć garnek 5-litrowy, to 4 litry dyni, litr warzyw.
Aha. Aha.
I najwięcej marchewki, czyli 3/4 do tego litra i proporcjonalnie pietruszka, seler i por.
Mhm. Ten ząbek czosnku.
Ząbek czosnku i tak, i jedną cebulę, ale to będziemy prażyć na masełku, na patelni.
Mhm.
Ale gdybyśmy nie wekowali, to na każdy litr jeden ząbek czosnku, tak?
Tak, gdybyśmy nie wekowali, tylko do jedzonka, to na każdy litr ząbek czosnku i do tego ziemniaki wtedy.
Mhm.
Do wekowania nie dajemy w ogóle ziemniaków. I teraz sprawdzimy, ile mamy cukinii. Mamy 5-litrowy dyni, przepraszam.
Dyń. Dyń.
Mamy 5-litrowy garnek i potrzebujemy dziś około 4 litry i zobaczcie, myślę, że to będzie idealnie. Taki litr został nam na warzywka.
Mhm. Mhm.
Tylko warzywka ugotujemy w osobnym garnku, a później razem połączymy. Teraz będziemy łączyć składniki, ale najpierw je ugotujemy. Dynię w osobnym garnku, warzywka w osobnym garnku. Będzie się w trakcie prażyć również na masełku Cebulka. O, nie mogę, coś tu jest.
O, właśnie tak.
Cebulka razem z czosnkiem posiekana. Później wszystko razem połączymy, zblendujemy i możemy wekować.
Czyli ile wody tutaj nalać? Tak, żeby przykryć?
Tak, tak, żeby przykryć warzywka.
Dobrze. A solimy już teraz?
Nie, solimy dopiero później, jak już wszystko będzie połączone.
Później. Tak, żeby nie za dużo chyba było, nie? Tyle wystarczy?
Tak, tak, jak najmniej.
Czyli tak, żeby przykryte były warzywa i dynia tak samo, tak?
Tak, żeby przykryte były. Dynia troszeczkę mniej, bo zależy nam, żeby ta woda później wyparowała.
Czy nawet mniej? Mniej. Może starczy. Czy jeszcze mu?
Jeszcze troszkę, bo nie widzę tej wody. Myślę, że już.
Tak.
Myślę, że już, co prawda jej nie widać, ale już.
O, ale zobacz.
O, właśnie, jest.
Jest woda. Dobrze, to ja wstawię może to tutaj.
Wiecie co, ja w domu po prostu robię to ręką.
No tak, <laughs> ale rób to tak, jak robisz w domu, bo ja też robię to ręką.
Dlatego nie szukam po prostu. I co, jak się wszystko nam przepraży, ugotuje, to będziemy łączyć.
Dobrze, czyli teraz się to musi zagotować bez soli, bez przypraw, do miękkości dynia, do miękkości warzywa, a to ma się nam pięknie przeprażyć.
Tak. Warzywa przeprażyć. Tak.
Dobrze, przykryjemy i czekamy.
Kochani, wszystko pięknie pachnie, wszystko jest podgotowane i teraz łączymy składniki. Do gotującej dyni dodajemy wywar z warzywek. Jeszcze dam to wszystko. Przeprażoną cebulkę z czosnkiem.
Ona ma taki ładny też żółciutki kolor, rumiany.
Tak, rumiany kolor. Pamiętajmy, żeby jej nie przypalić, bo wtedy się nie będzie nadawać, więc na bardzo malutkim ogniu prażymy i wszystko razem mieszamy teraz. I teraz przed samym końcem możemy dodać sól. Ważne, żeby była kamienna.
Tutaj jest w tym białym. Nie w tym, nie w tym.
Nie, nie.
W tym jest zwykłe, tam jest starczy i starczy jeszcze, nie?
A tutaj, dobrze. Tak, wystarczy.
Mhm.
Bierzemy płaską łyżkę. Nie wiem, Gosia, którą macie.
Łyżka? Nie, nie, to nie.
Nie?
Tutaj tak.
Tutaj, dobrze.
Mhm.
I na powiedzmy, że 4 litry, bo tak będzie tutaj, bo garnek jest 5-litrowy.
To trochę usiadło.
Troszkę usiadło, tak.
Mhm.
To na litr się daje pół łyżki, więc na 2 litry łyżkę, na 4 litry będą 2 łyżki.
I żadnych przypraw innych się nie daje.
Nie, żadnych innych przypraw się nie daje. Jeszcze raz wymieszamy.
Ile czasu teraz musi się to...
Myślę, że około 5 minut wszystko razem się pogotuje i możemy już blendować i wekować.
Okay.
Krzysztof, ale zrobiłeś mi dzisiaj zawód, bo nie spróbowałeś. Bez przypraw dałeś się spróbować?
No teraz będę próbował za chwileczkę, tak.
<laughs> No dobrze, to czekamy 5 minut.
No i próbujemy zupę Liliany.
Tak, już gotowej, przed wlaniem do słoików. Ma piękny kolor, tyle wystarczy, więc wezmę takie właśnie przezroczyste miseczki, żeby pokazać ten bardzo, bardzo ładny, żółciutki kolor.
Wystarczy, wystarczy. Dzięki. Przyznam szczerze, że jest bardzo dobra. To, co mnie zachwyciło w tej zupie, to jest prostota. W jak prosty sposób jest zrobiona, a smak jest bardzo dobry, naprawdę bardzo dobry.
Tak, i w zasadzie znów wszystkie produkty można mieć ze swojego ogródka.
No tak.
Bo tutaj co jest? Pietruszka, trochę pietruszki, kawałek selera, por, marchewka, dynia i cebula.
Marchewka.
Wszystko to mieliśmy z ogródka, oprócz oczywiście dyni, która była z ogródka Liliany. A wiesz, co mnie zachwyca? Właśnie te ustalanie tych proporcji.
Mhm.
Czyli wiesz, że nie musisz tego ważyć, tylko w zasadzie Liliana, jak każda wprawna gospodyni, ma to opracowane. Nie musi próbować, bo wie, że to jest po prostu pyszne.
Tak, wie, że tyle i tyle musi być na litr, tak, zupy czy tej dyni.
Także zupa jest świetna, ma wspaniałą konsystencję i co jest ciekawe, ty dosypałeś troszeczkę pieprzu, prawda?
Świetna. Mhm.
Ale ona jest bardzo wyrazista w smaku i ta dynia tutaj też przebija się dosyć mocno ze smakiem, więc zaraz idę po słoiki, wekuję i bez pasteryzacji do spiżarki.
Tak. W komentarzach pod poprzednim filmem, pod poprzednią zupą z dyni, napisaliście, że trudno się utrzymuje taka zupa, w ogóle dynia w słoikach. Że trzeba nawet nie pasteryzować, tylko jakieś, nie pamiętam nawet tego słowa.
Podwójnie pasteryzować może.
A możliwe, że chodziło o podwójną pasteryzację. No zobaczymy.
W każdym bądź razie na pewno trzeba mieć to na uwadze, że to nie są przetwory, które będą stały długie miesiące i to po prostu są przetwory, które trzeba zjeść w pierwszej kolejności jesienią.
No tak.
Ale spodziewamy się gości, więc będzie jak znalazł.
Polecamy.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.